Dostawa z możliwością wybrania paczkomatu lub paczkopunktu na mapie? Tak, to nasza nowa funkcja w Mafelo. Cześć, tu Kasia z Mafelo, zapraszam Cię na film o paczkomatach w Mafelo. Chcesz, aby to właśnie Twój klient podczas składania zamówienia w Mafelo podał paczkomat lub paczkopunkt, do którego prześlesz mu zdjęcia? Dzięki nowej funkcji w Mafelo jest to możliwe. Jak to ustawić? Na początek zalogujmy się na nasze konto fotografa w aplikacji Mafelo. Następnie w prawym górnym rogu wybierzmy Moje konto, Ustawienia, zjedźmy myszką nieco w dół i wybierzmy metody dostawy. Tutaj musimy dodać naszą nową metodę dostawy, czyli właśnie paczkomaty, paczkopunkty. Zrobimy to poprzez kliknięcie w prawym górnym rogu przycisku Dodaj. Dodajemy nazwę, czyli na przykład paczkomat, paczkopunkt i bardzo ważne tutaj jest to, aby zaznaczyć opcję klient musi wybrać paczkomat. Jeżeli tego nie zrobimy, to nasz klient będzie mógł wybrać tą metodę dostawy bez podawania właśnie paczkomatu czy paczkopunktu. Dlatego zaznaczamy. Poniżej uzupełniamy cenę, która jest obowiązkowa, żeby tutaj dodać właśnie tą metodę dostawy. Następnie opcjonalnie możemy dodać czas dostawy i krótki opis tej usługi. Zapisujemy. Następnie chciałabym dodać tą opcję dostawy do wybranej już sesji zdjęciowej. W tym celu klikam sesje zdjęciowe, wybieram sesję, do której chcę dodać tą opcję dostawy i w danych sesji zjeżdżam myszką w dół i klikam zarządzaj metodami dostawy. Tutaj zaznaczam właśnie nowo powstałą usługę, czyli paczkomat, paczkopunkt i klikam zapisz. Teraz pokażę Ci, w jaki sposób wygląda właśnie wybór paczkomatu, paczkopunktu przez klienta. Po zalogowaniu się nasz klient wybiera standardowo sesję, do której chce złożyć zamówienie, czyli w moim przypadku jest to sesja ślubna. Przechodzimy do zdjęć, wybiera klient zdjęcia, które chce zakupić, czyli powiedzmy na przykład te. Następnie przechodzimy do koszyka, klikamy dalej i przechodzimy właśnie do etapu, w którym wybieramy metodę dostawy jako klient. W naszym przypadku wybieramy właśnie paczkomat, paczkopunkt. Po prawej stronie uzupełniamy standardowe dane do dostawy, takie jak imię, nazwisko, mail oraz numer telefonu. Jeżeli teraz nasz klient chciałby przejść dalej do podsumowania bez podania paczkomatu, to wyświetli mu się informacja, że należy wybrać metodę dostawy, czyli właśnie nasz paczkomat musimy wybrać. W związku z tym klikam Wybierz paczkomat I możemy wybrać paczkomat, szukając po mieście, adresie lub po nazwie punktu. Ja wybiorę tutaj w tym przypadku pierwszy z brzegu, który mi się wyświetla. Następnie wybierz i tutaj wyświetla nam się już w formularzu ten, który wybraliśmy właśnie na mapie. Przechodzimy dalej do podsumowania. Teraz system nas przepuszcza, bo już mamy wybrany paczkomat, więc wysyłamy zamówienie do fotografa. I to wszystko. Jak widzisz, wybranie paczkomatu jest bardzo proste zarówno od strony klienta, jak i ustawienie tego od strony fotografa. Wygoda, funkcjonalność i profesjonalizm. Dzięki nowej funkcji w Mafelo Twoje usługi mogą wejść na wyższy poziom, a dodatkowo, gdy skorzystasz z nowego modułu C R M Mafelo, możesz dodać do sesji zadanie właśnie na przykład o wysyłce zdjęć do paczkomatu swojemu klientowi. Chcesz wiedzieć więcej o C R M? Zapraszam Cię do obejrzenia filmu. To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia. Cześć!